Nominowani ze Starogardu Gdańskiego do Nagrody Kociewskie Pióro w różnych kategoriach. Łączy Was jedno miasto. Czy słyszeliście wcześniej o tej nagrodzie? Co pomyśleliście sobie wtedy, kiedy otrzymaliście nominację?
Szczerze mówiąc, ja nie słyszałem wcześniej o tej nagrodzie nic i nawet szukając w internecie informacji gdziekolwiek, to szczerze mówiąc słabo, to impreza rozreklamowana. Szkoda, bo dosyć ciekawa i promująca jakieś wartościowe rzeczy, talenty, sprawy istotne, które są potrzebne w Starogardzie, ale w ogóle na Kociewiu.
No nie wiem, czy mogę coś dodać. O Kociewskim Piórze słyszałam oczywiście wcześniej. To nagroda, która rokrocznie przyznawana za osiągnięcia właśnie w tych kategoriach, które pewnie zostały już tutaj wymienione. Było to dla nas ogromne wyróżnienie. My z Piotrem zostaliśmy nominowani w kategorii Animacja kultury indywidualnie, więc wyróżnienie ogromne i to wszystko.
A Sławek Chodyń i Familia HP to już otrzymali nagrodę za całokształt kilka lat temu.
Nie wiem, co ja jeszcze tutaj robię, bo właściwie <laughs> no, w 2011 roku mieliśmy przyjemność otrzymać nagrodę jako zespół. Z tego miejsca chciałem pozdrowić serdecznie wszystkich członków zespołu. Niestety nie mogli przybyć na to świetne spotkanie, bo naprawdę chwała tutaj wójtowi z Zblewa i chwała właśnie kapitule za taką inicjatywę, bo właściwie ta nagroda myślę, że w sposób taki rzetelny odzwierciedla dokonania artystyczne. Nie jest powiązana chyba z polityką, chyba nie jest. Tak, mam taką nadzieję. I cóż, jest mi niezmiernie miło, że ktoś pamięta o nas, że no, wasz portal też o nas pamięta, ale no, zaproszenie tutaj przypisuję sobie jako ogromny, ogromny zaszczyt. Naprawdę jestem bardzo, bardzo wzruszony i no cóż, z tego miejsca chcę serdecznie podziękować organizatorom i kapitule.
Jesteście Państwo przedstawicielami różnych dziedzin, które zostały dzisiaj dostrzeżone, od literackiej poprzez filmową aż do muzycznej, a więc tworzycie. Czy takie akcje, nominowanie do nagrody, otrzymywanie nagrody, czy to pomaga potem w tej pracy takiej już po nagrodach, po galach, które się odbywają?
Na pewno pomaga, bo motywuje do dalszego działania. Też pokazuje, że warto coś takiego robić, że ludzie też potrzebują tego, że są głodni dobrego słowa, dobrej muzyki, kultury, dobrego filmu, różnych spraw, które warto robić i są, myślę, istotne, tym bardziej w tych ojczyznach małych, lokalnych, gdzie tym bardziej potrzeba takiego rozwoju i promocji.
No to ja tu za księdzem Łukaszem powiem może słowami księdza Janusza Pasierba, bo mawiał często, że kto nie kocha swojej małej ojczyzny, nie jest w stanie pokochać tą wielką. Na pewno w moim przypadku to było tak, że uważałem, że temat Pasierba to jest temat niszowy. Tak się na to mówi, ale okazało się, że jednak zostało to zauważone i jego postać też jako człowieka właściwie Kociewia, bo co by nie mówić, to był związany z tym regionem, chociaż był kosmopolitą, niekwestionowanym. No tyle mogę powiedzieć od siebie.
A tutaj nasza wspólna sprawa, jesteśmy po jednym filmie, przygotowujemy się do kolejnego filmu. Czy to pomoże, czy to pomaga? To, że docieramy do ludzi i chcemy im pokazać, powiedzieć, że chcemy coś jeszcze dla was zrobić?
No jest to motywujące, no jak ksiądz powiedział właśnie, i to nam po prostu daje takich skrzydeł. I dodam jeszcze, że wracając do tej nominacji, to nie jest tylko nasza nominacja, to jest nominacja dla całego stowarzyszenia, dla ludzi, którzy nam pomagali, dla ludzi, którzy się włączyli i to jest, myślę, kluczem do tego, aby robić coś dalej, tak? Żeby mogło to, miało ręce i nogi, tak?
No, przy produkcji poprzedniego filmu współpracowaliśmy w tym gronie, w jakim tu jesteśmy, między innymi Familia HP udzieliła nam swoich członków <laughs> do nagrania piosenki do filmu, promującej film. Mam nadzieję, że i teraz ta współpraca będzie przebiegała. Zresztą nie tylko z Familią, to i Bractwo Rycerskie, i wiele innych środowisk takich aktywujących się.
I na koniec ksiądz zakończy rozmowę.
No cieszymy się, że mogliśmy się tu spotkać razem w ogóle, bo to zawsze integruje, pomaga, też możemy się wymienić doświadczeniami, być ze sobą i to jest chyba najważniejsze, że tworzą się wartościowe, piękne relacje z naprawdę z wartościowymi ludźmi i za to jesteśmy chyba wszyscy wdzięczni.
Dziękuję wam za rozmowę.
Dziękujemy.